Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front. Parlament Europejski dziś wyraża swój nic nie warty i pusty gest solidarności z Polską po naruszeniu naszej przestrzeni publicznej powietrznej przez drony. Gdy już wymyśliliście, że Europa ma stawiać na obronność, wychodzi program SAFE, kolejny po KPO dług unijny, który będziemy spłacać przez 45 lat, żeby wesprzeć przemysł niemiecki i francuski. Taka to jest wasza solidarność. Mówicie, że nie wolno finansować Putina, a co zrobicie, wprowadzając umowę Unia Europejska-Mercosur? Napchacie rosyjskie kieszenie kasą, wspierając brazylijskie rolnictwo oparte na rosyjskich nawozach, wypychając jednocześnie produkcję żywności poza Unię Europejską. To jest samobójstwo. Nakręcacie prowojenną histerię w Polsce, za pomocą której razem z prezydentem Zełenskim chcecie wciągnąć Polskę do wojny na Ukrainie. Tak chcecie odwrócić uwagę od swoich nieudolnych rządów i braku inwestycji w system obrony przeciwko dronom, a Putin się z was śmieje. Mamy gdzieś wasze biurokratyczne bzdury. Potrzebujemy prostych przepisów w sektorze dronowym, a nie unijnych barier, które duszą nasz potencjał. Bez tego możemy wpompować miliardy, ale dalej nie będziemy w stanie skutecznie się bronić. Musimy uwolnić polski sektor dronowy od biurokratycznych kajdan i dać działać naszym startupom, bo to one są przyszłością obronności, a nie stosy dyrektyw, które nie zatrzymają ani jednego drona. I to nie jest nasza wojna.
Madam President, I would like to ask.
Pani Przewodnicząca, ja mam pytanie do pani Zajączkowskiej. Może ona by mogła poprosić, powtórzyć swoje wystąpienie, bo ona mówiła po rosyjsku. Ja nie zrozumiałem. Czy mogłaby jeszcze raz powtórzyć po polsku albo w jakimś innym zrozumiałym języku?
Ja bym chciała wykorzystać tę okazję do zwrócenia się do posła Krzysztofa Śmiszka, który od wczoraj kieruje w moją stronę ordynarny, seksistowski i szowinistyczny hejt. Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front.
Excuse me, you are having a blue card. You are having a blue card. If you want to object.
Przepraszam bardzo, pani ma błękitną kartę. Jeżeli pani chce sprzeciwić się temu, to może pani to zrobić, ale na późniejszym etapie. To nie ma nic wspólnego z tym, o czym mówił kolega. Pani chciała błękitną kartę, a to tylko dotyczy wystąpienia. Nie może być, nie może dochodzić do takiego ping-ponga. Pani może postawić pytanie, ale nie do tego mówcy. Więc następny... Nie, przepraszam, to nie jest pytanie do pana. Wobec tego nie można odpowiedzieć. To nie dotyczy przedmiotu pańskiej wypowiedzi.
Dziękuję za wszystkie głosy, które są solidarne z Polakami, ale też które mówią jasno, że to Rosja jest zagrożeniem nie tylko dla Ukrainy, nie tylko dla Polski, ale dla całej Unii Europejskiej. Ale oburzają mnie głosy wszystkich skrajnie prawicowych europosłów, którzy mówią językiem Putina. Pani Zajączkowska, czy Pani nam powie, kiedy Putin panią opłaca? Czy pani wie, że każdy zestrzelony dron w Ukrainie nie dotrze do pani domu? Czy pani wie, że każdy zniszczony czołg nie dojedzie do pani domu? Czy pani to wie, że każdy zestrzelony i zniszczony dron czy czołg nie dojedzie do domu w Brukseli, w Berlinie, w Madrycie i w Strasburgu? Czy pani ma tego pełną świadomość? Szanowni Państwo, jako Europa musimy być zjednoczeni, musimy być razem i musimy pokazać Putinowi nie tylko siłę, ale naszą jedność. I o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Dziękuję.
Przewodnicząca, Wysoka Izbo! Wczoraj ruskie drony naruszyły polską przestrzeń powietrzną, a wiele z nich spadło na Lubelszczyznę, w regionie, z którego pochodzę. Atak na Polskę to atak na całą Europę. A tu w tej Izbie słyszę od polskich europosłów, że to nie jest nasza wojna. Może uczciwiej by było pojechać do tych ludzi na Lubelszczyznę i mówić do nich po rosyjsku. Putin byłby bardziej zadowolony. To, że teraz drony spadły na Polskę, to nie znaczy, że jutro nie spadną na zachodnią czy południową Europę. Dlatego musimy być gotowi na obronę każdego skrawka europejskiego terytorium. Potrzebujemy skutecznej obrony przeciwlotniczej, nowoczesnych systemów antydronowych, tarczy, która ochroni nasze niebo i nasze rodziny. To jest nasza wspólna odpowiedzialność, zadanie całej Unii, niezależnie od tego, czy ktoś mieszka w Warszawie, Berlinie czy Madrycie. Chcesz pokoju? Szykuj się do wojny. I proszę wszystkich państwa, ponad podziałami politycznymi, wszystkich Polaków, chociaż raz bądźmy jednością.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Ostatnie wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną dronów Federacji Rosyjskiej to brutalne przypomnienie, że Europa nie żyje w świecie tęczowych baniek czy ideologicznych iluzji, tylko w realiach pełzającej wojny. Europa z pełną premedytacją zniszczyła swoją gospodarkę, rolnictwo, przemysł, a także produkcję zbrojeniową. Wszystko w imię chorej lewicowej ideologii, która prowadzi do utraty bezpieczeństwa. Cały ten wasz plan zbawienia świata gra na korzyść Putina, bo każde euro włożone w ideologiczne szaleństwo Zielonego Ładu zamiast w obronność to jest właśnie działanie w interesie Kremla i to wy jesteście za to odpowiedzialni. Co do Polski. Najpierw finansowaliście Rosję Nord Streamem, potem zniszczyliście naszą gospodarkę, teraz przepychacie nam imigrantów, żebyśmy przestali być bezpieczni od wschodu i zachodu. I przemawiam tu jako polski poseł i jako polski obywatel. Polacy nie chcą waszego Zielonego Ładu, waszej walki z węglem, kiedy latają im nad głowami drony, kiedy spadają na ich domy rakiety. Putin się śmieje, kiedy pani von der Leyen opowiada te klimatyczne bzdury. Jest pani ślepa na realia międzynarodowe, nie rozumie pani świata i nie potrafi pani zapewnić warunków do normalności w Europie. My, Polacy, rozumiemy, że bezpieczeństwo naszej ojczyzny zależy przede wszystkim od naszego narodu. Polska to wielki naród, który nigdy się nie podda, który nigdy nie da się złamać. Polski rząd musi po prostu odrzucić szkodliwe polityki unijne i skupić się na interesie Polski. Dziękuję.
Wczorajszego poranka Europa obudziła się w zupełnie nowej rzeczywistości. Po raz pierwszy nie tylko moi rodacy na własnej skórze, ale także Hiszpanie, Grecy czy Belgowie zobaczyli, że wojna weszła w nowy etap, że toczy się już na terytorium Unii Europejskiej i NATO. Nie żyjemy w czasach przedwojennych. Wojna staje się niestety naszym codziennym doświadczeniem. Wczoraj Rosja zaatakowała Polskę pierwszy raz od 1945 roku. Jeden z dronów spadł kilkadziesiąt kilometrów od mojego rodzinnego domu. Ta wojna już jest tutaj, jest testem naszej wspólnoty. Putin testuje naszą solidarność, Putin testuje naszą jedność, Putin testuje trwałość naszych europejskich więzi. Wzywam państwa członkowskie do jedności i solidarności. Na gruncie NATO ta solidarność musi oznaczać twarde wsparcie. Stąd wspólne wezwanie polskich władz do uruchomienia artykułu 4 traktatu NATO. Z Polski, kraju legendarnej solidarności, apeluję o jedność i o europejskie braterstwo. Unia Europejska będzie silna albo nie będzie jej wcale. Musimy się zbroić i musimy zabezpieczać się przed dezinformacją. Program SAFE powinien być tylko początkiem wielkich wydatków na nasze bezpieczeństwo. Ale nie możemy dziś zapomnieć, że nie wszyscy widzą wroga tam, gdzie on jest. Skrajna prawica od Hiszpanii po Polskę kluczy, gdy trzeba powiedzieć wprost: Putin to zbrodniarz wojenny, a Rosja to bandyckie państwo, które morduje cywilów. Wszyscy ci, którzy robią dzisiaj maślane oczy do Putina, czas otrzeźwieć. Patrzę dziś więc na prawą stronę tej sali i wzywam. Potępcie jednoznacznie Putina, wesprzyjcie Ukrainę albo zamilczcie. Nie bądźcie agentami Putina, nie bądźcie jego pożytecznymi idiotami. Wczoraj Ukraina i Mołdawia, dzisiaj Polska, jutro kraje nadbałtyckie, a pojutrze kto? Francja albo Niemcy. Ten scenariusz jest realny bardziej niż kiedykolwiek. Miejsce Ukrainy i Mołdawii jest w Unii, a Putina na ławie oskarżonych.
Pani Przewodnicząca, pani poseł Zajączkowska-Hernik przed chwilą powiedziała, że Putin się śmieje każdego dnia. Owszem, śmieje się, bo daje mu pani powody do tego, do tej radości każdego dnia. I chcę powiedzieć, że ta piąta kolumna Unii Europejskiej, która każdego dnia głosi ruską propagandę, zarówno jest tu na tej sali, jak i w każdym kraju Unii Europejskiej. I byli i są i na tej sali, i w Unii Europejskiej tacy, którzy mówili, że to nie jest nasza wojna. Nawet dzisiaj to słyszeliśmy. A wczoraj wleciało w polską przestrzeń 19 dronów. To czyja to jest wojna? No właśnie. Unia Europejska ma się uzbroić, ma się bronić i dzięki temu jest też program SAFE. Ale są i byli tacy, którzy mówili, po co Unia Europejska ma wydawać jakiekolwiek jedno euro na uzbrojenie. Tylko Polska otrzyma 180 miliardów na uzbrojenie. Po co? Żeby bronić granic Polski i Unii Europejskiej. I te wasze manipulacje nie mają szans wobec jedności. Ja dzisiaj chcę podziękować w imieniu, myślę, całego narodu polskiego za nie tylko słowa solidarności, ale również za słowa i za pieniądze, które Unia Europejska daje na uzbrojenie, na bezpieczeństwo Europy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jak dziś wygląda zainteresowanie tą debatą i bezpieczeństwo Unii Europejskiej i Polski, to proszę zobaczyć na tą salę.
Gdzie państwa koledzy i koleżanki, by rozmawiać o bezpieczeństwie? To jest po prostu kpina. Mówicie o kwestii ropy i gazu. Przecież cały czas kupujecie. Cały czas Niemcy kupują ropę. Płynie przez polskie terytorium. Cały czas Francja kupuje gaz. Cały czas rozmawiacie o kwestii umów z Mercosurem. To są miliardy euro i dolarów tak naprawdę dla Rosji. Powiedzcie mi, co zrobicie tu i teraz, by z tym skończyć? Można błyskawicznie wdrożyć pakiet 19 sankcji.
Szanowni Państwo, tak, prawdą jest, Putin jest wrogiem Polski, jest wrogiem wolności, jest wrogiem Europy. Ale Putin nie wziął się znikąd, szanowni państwo, i prawda jest ważna. Tuczyliście Putina pieniędzmi latami, w szczególności Niemcy, rząd Schröder i rząd Merkel. Jak Putin napadł na Gruzję, dawaliście mu pieniądze. Jak zajął Krym, dawaliście mu pieniądze. Jak groził Polsce atakiem atomowym, dawaliście mu pieniądze. A my ostrzegaliśmy, że jest zagrożeniem, to nas nazywaliście ruskimi onucami. Są na tej sali ludzie, którzy dzisiaj wyzywają innych od proputinistów, a są z partii, która przytulała się z Putinem i prowadziła reset. Wstydzę się, że urządziliście dzisiaj wojenkę polsko-polską, zamiast mówić o naszym bezpieczeństwie, szanowni państwo. Polska potrzebuje jedności, Polska potrzebuje zbrojeń, a zbrojenia zaczęły się z rządem Prawa i Sprawiedliwości w 2016 roku i wy macie je kontynuować dla naszego bezpieczeństwa, szanowni państwo.
Wysoka Izbo, Rosja nie tylko testuje naszą gotowość, Rosja przede wszystkim testuje naszą jedność. I wczoraj byliśmy świadkami również jedności sojuszniczej, za którą w tej Izbie, w Parlamencie Europejskim bardzo dziękuję. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, bo to musi wybrzmieć jeszcze raz. Zagrożenie dla pokoju płynie ze wschodu, nie płynie z zachodu, nie płynie z instytucji europejskich i instytucji transatlantyckich. Ale chcę również bardzo powiedzieć i bardzo wprost, że nie liczą się wyłącznie słowa, których jest bardzo dużo. Liczą się czyny. I pozwólcie Państwo, że zwrócę uwagę na jeden aspekt. Holandia. Holandia, w której wczoraj piloci F-35 bronili polskiego nieba. Ale to nie koniec. Jest twarda deklaracja. 300 żołnierzy holenderskich zostanie wysłanych na wschodnią flankę NATO. Będą dwa systemy Patriot dostarczone Polsce. Dziękujemy za tą solidarność. Dank u wel.
Szanowni Państwo, Polska dzisiaj walczy na dwóch frontach. Z jednej strony na europejskim niebie pojawiają się rosyjskie drony, ale z drugiej strony mamy także do czynienia z wielką rosyjską dezinformacją. Słyszymy tutaj wypowiedzi o klimacie, o węglu, o Nord Streamie. Naprawdę o przeszłości w obliczu rosyjskiej agresji. Polska potrzebuje jednego – wspólnego wysiłku. Mamy silną armię, która zastrzeliła drony, wydajemy 5% PKB na obronność, jesteśmy największym beneficjentem programu SAFE.
Wzmocniliśmy także pozycję Polski w sojuszach, w NATO, w Unii Europejskiej. A dzisiaj tu na tej sali słyszymy, by zamiast budować bezpieczeństwo, mówi się o słabości polskiego wojska, o tym, że zaatakowały polskie ukraińskie drony. Powtarza się narrację Kremla. Proszę wszystkich, poświęćcie chociaż 10% tej energii na wspólne przygotowania, bo to jest odpowiedzialność wobec Polski, wobec Europy, naszych obywateli, bo zjednoczona Polska i Europa jest nie do pokonania.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy. Od wielu lat rozmawiamy o tym, jak bardzo chcemy pokonać Putina i ciągle jesteśmy w tym samym miejscu, a nawet powiem, cofamy się. On jest coraz bardziej bezczelny i bezwzględny. Dlaczego? Dlatego, że nie jesteśmy zjednoczeni w naszym celu. I ciągle jeszcze jest wiara w to, że wśród wielu partii, wśród wielu państw, polityków, że z Putinem można się dogadać. Nie, nie można się dogadać. Kiedy wczoraj służby polskie walczyły z dronami, które nadlatywały nad Polskę, nad Europą, latały dziesiątki samolotów z turystami rosyjskimi wracającymi z wakacji. Oburzeni ludzie podnosili ten temat, bo to jest symbol, jak podchodzi Putin, Rosja, Rosjanie do tego, o czym my rozmawiamy i ciągle stoimy w miejscu. Trzeba zacząć wreszcie działać. Słowa nie wystarczą, ale stanie się tak i pokonamy Putina tylko wtedy, kiedy będziemy szli razem wszyscy w jednym kierunku.
Please come to an end.